Dzień dobry, szczęść Boże. Witam bardzo serdecznie. Zapraszam do krótkiej refleksji pod tytułem Fides et Ratio. Wiara, teologia, nauki przyrodnicze. Najpierw cytat z ważnego dokumentu papieża Jana Pawła drugiego z encykliki Fides et Ratio. Wiara i rozum. Wiara i rozum są jak dwa skrzydła, na których duch ludzki unosi się ku kontemplacji prawdy. Sam Bóg zaszczepił w ludzkim sercu pragnienie poznania prawdy, którego ostatecznym celem jest poznanie Jego samego, aby człowiek, poznając Go i miłując, mógł dotrzeć także do pełnej prawdy o sobie. Jako ludzie usiłujemy poznać siebie, poznać rzeczywistość, wszystko to, w czym tkwimy, gdzie żyjemy. Stawiamy pytania o początek, o zasady, yy, także o przyszłość. Dokąd zmierzamy, dokąd zmierza świat, dokąd zmierzają nasze ludzkie pragnienia, czy jest tego jakiś kres? Szukamy odpowiedzi na wiele pytań, bo chcemy poznawać. To cecha człowieczeństwa, nasza rozumność, nasza wola, nasz pęd do wiedzy. I dlatego jesteśmy na uniwersytecie, aby poznawać całą rzeczywistość, aby zgłębiać różne wycinki ludzkiej wiedzy, osiągnięć naukowych, aby coraz bardziej rozumieć świat, a przez to rozumieć siebie. Zapraszam do krótkiej refleksji nad powiązaniem tego, co mówią nauki przyrodnicze, z tym, co głosi teologia i co niesie też wiara chrześcijańska. Myślę, że nie jeden z Was zadaje sobie pytanie, czy jest jakiś związek między tymi rzeczywistościami? Czy wiara wyklucza rozum? Czy teologia jest rzeczywiście nauką? Czy chrześcijaństwo ma coś do powiedzenia na przykład w temacie powstania człowieka, powstania wszechświata i w rozpoznawaniu wszystkich prawideł rządzących światem? Jeśli jesteście gotowi, żeby poszukać odpowiedzi na te pytania, to zapraszam, byście pozostali.
Nauka. Nauka to uporządkowany system logiczny opisujący dany aspekt rzeczywistości. Każda nauka ma określoną metodę, język, jest rzeczywistością obiektywną oraz tworzoną nie przez jednego człowieka, ale przez zespół ludzi. W ten sposób dana dyscyplina naukowa jest darem dla całego świata, dla ludzkości. Po przedstawieniu tych podstawowych pojęć dotyczących nauki, teologii i wiary, możemy postawić trzy bardzo ważne pytania, które dotykają zarówno nauk przyrodniczych, jak i nauk teologicznych. Pierwsze pytanie. Czy Bóg stworzył świat? Nauki przyrodnicze przy różnych koncepcjach mówią o tym, że świat się rozwija. Bardzo wielka i ważna teoria naukowa to teoria Wielkiego Wybuchu. To najwcześniejsze znane wydarzenie w obserwowanym wszechświecie. To, byśmy powiedzieli, najwcześniejsza znana faza czy etap ewolucji, około czternaście miliardów lat temu. Z bardzo gęstej i gorącej materii wyłonił się wszechświat. Yy, rozpoczął się czas, przestrzeń czy czasoprzestrzeń. Jak się to ma do nauczania chrześcijańskiego? Dyrektor Watykańskiego Obserwatorium mówi, że teoria Wielkiego Wybuchu nie jest zaprzeczeniem historii o stworzeniu świata, ale że jest uzupełnieniem tego, co mówią nauki przyrodnicze. To jest bardzo ciekawa sprawa, w jaki sposób powstaje wszechświat. Czym jest Wielki Wybuch? Dla niektórych to takie wyobrażenie jest, że jest wielka eksplozja. No, to raczej tak nie było. Chodzi o to, że tym terminem Wielki Wybuch określamy moment początkowy, w którym zaczyna rozszerzać się wszechświat. Jest pytanie, które naturalnie stawiamy, a co było przed Wielkim Wybuchem? To pytanie z punktu widzenia nauk przyrodniczych jest bez sensu, ponieważ czas przed Wielkim Wybuchem nie istniał, a więc nie możemy pytać, co było przed, no bo to jest pytanie dotyczące czasu.
Ważniejsze i chyba istotniejsze pytanie brzmiałoby, dlaczego był wielki wybuch? I tu otwiera się przestrzeń dla dialogu nauk przyrodniczych z teologią, ponieważ nauki przyrodnicze nie są w stanie dać odpowiedzi, dlaczego był wielki wybuch, czy dlaczego wszechświat rozszerzał się i rozszerza się dalej. Nauki przyrodnicze badają tą rzeczywistość, jak się to dokonuje, że w ogóle się dokonuje rozszerzanie na przykład wszechświata, tak? Ale nie są w stanie odpowiedzieć, dlaczego tak jest, ponieważ to nie jest w kompetencji nauk przyrodniczych. Jesteśmy ludźmi, którzy jakoś bardzo mocno mają już w naszym wykształceniu teorie darwinowskie, teorię ewolucji, o tym za chwilę. I niejednokrotnie gdzieś to jest takie radykalne twierdzenie, że właśnie teorie Wielkiego Wybuchu czy inne koncepcje kosmologiczne przeczą nauce o stworzeniu świata. To nie jest prawdą, ponieważ ów opis rzeczywistości, który dokonują fizycy, kosmolodzy, wszyscy ci, którzy badają świat i wszechświat, dotykają zupełnie innej kwestii niż ta, której dotyka teologia, bo teologia mówi o Bogu, a nauki przyrodnicze będą mówiły o świecie. Jaki jest głos chrześcijaństwa? Chrześcijaństwo mówi wyraźnie, że Bóg stworzył świat z niczego, creatio ex nihilo. Oznacza to, że Bóg nie tworzy rzeczywistości z czegoś, co jest wcześniej istniejące, z jakiejś pramaterii, ale że z owego nic tworzy całą rzeczywistość. Przede wszystkim w tym wyznaniu wiary chrześcijańskiej, że Bóg jest stworzycielem, chodzi o to, że Bóg nie tylko ruszył cały proces tworzenia świata, ale że Bóg jest związany ze światem. Ale tego nie jest w stanie potwierdzić, ani wypowiadać się w tej kwestii fizyka, biologia czy inne dyscypliny naukowe. O tym mówi wiara i o tym mówi teologia. Jakie wnioski moglibyśmy sformułować? Otóż pierwsza, pierwsza taka refleksja, że niewątpliwie Bóg stwarza świat z niczego i Bóg jest zaangażowany w stworzenie.
w Jego doskonałość, w Jego piękno. Ale Bóg działa również przez przyczyny wtórne. Geniusz, inteligencja Boga każe nam widzieć Jego zaangażowanie w proces stwarzania. Ale chrześcijaństwo, teologia katolicka nie głosi czegoś takiego, że Bóg bezpośrednio stwarza każdą rzeczywistość. Jednocześnie nie głosi czegoś takiego, że Bóg uczynił ten początek, takim był palcem, który pchnął całą rzeczywistość w ruch i teraz to już idzie samoistnie. Tak katolicy i nauka chrześcijańska nie twierdzi. Bóg jest zaangażowany w cały wszechświat. Natomiast te procesy, które odkrywamy, które fascynują rozwój wszechświata, piękno galaktyk, wszystkie siły, które rozpoznaje fizyka, są tak fascynujące, że nie możemy zatrzymać się tylko nad stwierdzeniem, no tak jest, tylko pytamy, dlaczego tak jest i kto za tym stoi. I dlatego również refleksja rozumowa nad początkiem i prawidłowościami świata kieruje naszą myśl ludzką w kierunku Boga. Niektórzy mówią nie tyle o Bogu, ile o inteligencji, która wszystko zaprogramowała. Jakkolwiek byśmy na to nie spojrzeli, rozum nam podpowiada, że potrzebujemy kogoś wielkiego, kogoś inteligentnego. A teologia mówi, to jest Bóg, który stworzył, Bóg, który kocha, Bóg, który jest. Pytanie następne, które wiąże się z poprzednią kwestią, brzmi tak. Czy ewolucja jest sprzeczna ze stworzeniem? Yy, przyzwyczailiśmy się do teorii ewolucji. Yy, pamiętajmy, że w nauce teoria to nie jest tylko jakaś hipoteza, albo że nie potrafimy czegoś powiedzieć, to tworzymy teorię. Yy, teoria naukowa oparta jest o fakty, stanowi pewną rzeczywistość logicznie uporządkowaną, ale oczywiście, zwłaszcza w tym, co dotyka bardzo głębokich i ostatecznie tajemniczych rzeczywistości, do końca wszystkiego nie jesteśmy pewni. Dlatego mówimy właśnie też o teoriach, ale to nie są hipotezy albo jakieś takie luźne zbiory twierdzeń. Otóż nauki przyrodnicze bardzo mocno podkreślają ewolucjonizm jako bardzo trafną interpretację rzeczywistości. Oczywiście pierwsze teorie ewolucji, zwłaszcza nauczanie Darwina, jest dziś uzupełnione, poprawione i nie możemy ewolucjonizmu łączyć tylko z Darwinem. Widzimy też, że jest wiele mitów związanych z nauką o ewolucji. Takim mitem jest na przykład, że w ewolucji wszystko jest przypadkiem. No nauka tego nie potwierdza. Właśnie procesy przemiany różnych gatunków, powstawania gatunków mówią zupełnie coś innego, że tam nie ma przypadku. Innym mitem będzie takie prawo siły, że przetrwają tylko najmocniejsze osobniki, najmocniejsze gatunki. I znowu, kiedy zobaczymy różne zwierzęta, no to nie jesteśmy w stanie utrzymać takiego twierdzenia, no bo są też i zwierzęta bardzo słabe, więc gdybyśmy zastosowali taką, takie twierdzenie, taką metodę właśnie, że tylko najsilniejsi, no to wiele słabych organizmów nie byłoby już na świecie. A co na to teologia? Teologia nie przeciwstawia się teorii ewolucji. Kiedy weźmiemy do ręki Biblię, pierwszy rozdział Księgi Rodzaju, czyli pierwszej Księgi Biblii, zatytułowany Opis powstania świata, to tak naprawdę przecież to nie jest opis jakiś fizyczny czegoś, co się działo, ale kiedy popatrzymy na strukturę tekstu, jest to hymn na cześć Boga Stwórcy. To jest pieśń, gdzie pojawia się refren. Ale jak zobaczymy, jak ten proces tworzenia, stwarzania świata jest realizowany, to rozpoznajemy tam stopniowalność. Na początku Bóg uczynił niebo i ziemię, tak. Oddzielił wody jedne od drugich, później uczynił suchy ląd, uczynił rośliny, ciała niebieskie, uczynił zwierzęta, różne rodzaje i gatunki, wreszcie czyni człowieka. Patrząc więc na strukturę tego tekstu, już widzimy pewną stopniowalność tego, co istnieje, tego, co jest materią nieożywioną i ożywioną. Oczywiście nie jest to argument za ewolucją, ale przyjęcie tego tekstu właśnie jako hymnu na cześć Boga Stwórcy otwiera też tą przestrzeń do dialogu teologii z teorią ewolucji. Ewolucja nie przeczy temu, co głosi chrześcijaństwo. Bóg posługuje się różnymi sposobami, aby tworzyć piękny, zróżnicowany świat.
Ojcowie Kościoła tworzyli też różne koncepcje, które usiłowały opisać rzeczywistość, opisać świat i mówili już, że Stwórca złożył w rzeczach różne wewnętrzne siły, które pchają te podmioty do rozwoju. A więc najstarsza nawet tradycja chrześcijańska nie przeczy temu, co później odkryto jako procesy ewolucyjne. Wnioski są więc takie, że nie ma tutaj żadnego konfliktu między naukami przyrodniczymi a teologią. Natomiast jest bardzo ważny głos chrześcijaństwa i teologii jako nauki, że pewne procesy ewolucyjne, przyjmując, że one miały miejsce, nie mogły dokonać się tylko i wyłącznie różnymi przyczynami naturalnymi. I, i każdy, który rzetelnie dokonuje badań naukowych w zakresie powstawania gatunków, różnych śladów w różnego rodzaju skamielinach, dobrze wie, że nie da się w taki prosty sposób odpowiedzieć na wszystkie pytania dotyczące właśnie rozwoju gatunków, różnego rodzaju adaptacji organizmów. Tu jest potrzebny ten głos teologii, że są procesy naturalne i to opisujemy naukami przyrodniczymi, ale rzeczywistość wymyka się, jest szersza niż to, co możemy przysłowiowym szkiełkiem i okiem dotknąć. Trzecie pytanie związane z tymi poprzednimi to jest, jak powstał człowiek? Yy, oczywiście błędem byłoby twierdzenie, że człowiek powstał od małpy. Yy, to taki radykalny ewolucjonizm, który nie ma żadnego potwierdzenia yy, w badaniach naukowych. Yy, nauki przyrodnicze będą mówić, że możemy wskazać jakiegoś wspólnego przodka, yy, ale to nie oznacza yy, oczywiście, że człowiek z jakiegoś zwierzęcia, na przykład szympansa, się no, przekształcił i, i mamy w tym momencie byt rozumny, osobowy, mamy człowieka. Co mówi teologia? No, teologia mówi, że Bóg stworzył człowieka. I teraz zauważmy, że nauki przyrodnicze będą mówić o człowieku jako o y, organizmie obdarzonym inteligencją, który ma wolę, ma stany emocjonalne, który ma konkretną genezę. Natomiast doświadczenie życia mówi, że przecież człowiek jest czymś więcej. Człowiek ma to pragnienie nieskończoności, wieczności. Czyż nie o tym mówi tęsknota za tymi, którzy odeszli? Czy nie o tym właśnie tej tęsknocie za czymś, co jest ponad nami, nie mówi wielkie pragnienie osiągnięcia czegoś, spełnienia i poszukiwanie głębi życia? Tego nie dotknie fizyka, chemia, jakiekolwiek inne nauki przyrodnicze. Tu przychodzi z pomocą teologia, że Bóg daje człowiekowi nieśmiertelną duszę i dlatego człowiek dąży do wieczności. Teraz jak powstał człowiek? No, człowiek jest wtedy, kiedy jest ciało, jest cała ta rzeczywistość fizyczna i jest nieśmiertelna dusza. Kiedy jest to źródło osobowości, kiedy człowiek ma ten wymiar duchowy, emocjonalny, wewnętrzny i fizyczny. I teraz niech nauka, nauki przyrodnicze zajmują się właśnie próbą opisania, w którym momencie rzeczywistości, tej historii pięknego świata ma miejsce początek człowieka. A teologia opisuje tą rzeczywistość od innej strony, że Bóg daje duszę, Bóg daje to ukierunkowanie na życie wieczne, które wpisane jest w najgłębsze pokłady ludzkiego serca. Dlatego widzimy, że tutaj nie ma znowu sprzeczności. Konieczna jest niewątpliwie otwartość zarówno teologii na nauki przyrodnicze, jak i nauk przyrodniczych na głos teologii. Tu trzeba podać rękę, bo przecież chodzi o rzeczywistość, chodzi o świat, chodzi o człowieka, chodzi o to, żebyśmy jeszcze bardziej, jeszcze lepiej rozumieli siebie i rozumieli wszystko to, co jest wokół nas. Czas na wnioski. W cytowanej już przeze mnie encyklice Fides et Ratio Jan Paweł drugi napisał tak, numer siedemnasty. Nie ma więc powodu do jakiejkolwiek rywalizacji między rozumem a wiarą. Rzeczywistości te wzajemnie się przenikają, każda zaś ma własną przestrzeń, w której się realizuje.
Teologia więc ma być teologią, ma opisywać w systematyczny, naukowy sposób to, co Bóg objawia i dawać przez to odpowiedź na najgłębsze, bardzo życiowe pytania, które stawia człowiek. Nauki przyrodnicze opisują rzeczywistość, w której jesteśmy, którą jest Ziemia, wszechświat, wszystkie siły fizyczne i procesy chemiczne. Między tymi rzeczywistościami nie ma y, wojny, nie ma y, jakiejś rywalizacji, bo jedna i druga rzeczywistość naukowa opisuje świat od innej strony. Potrzebujemy teologii i potrzebujemy wiary, by rozumieć siebie, to skąd jesteśmy i dokąd zmierzamy. Potrzebujemy nauk przyrodniczych, nauk ścisłych, aby jeszcze bardziej rozumieć świat i jeszcze lepiej żyć w tym świecie, bo przecież potrzebujemy medycyny, potrzebujemy różnego rodzaju osiągnięć naukowych, technicznych, które umożliwiają sprawniejsze funkcjonowanie, bardziej bezpieczne. Ale, i mówię to jako chrześcijanin, jako teolog, ostatecznie potrzebujemy Boga, Jego miłosierdzia i Jego dobroci. I tak jak teologia nie mówi o procesach fizycznych i chemicznych, bo nie ma do tego kompetencji, tak pozostałe dyscypliny naukowe nie mogą eliminować z życia człowieka, z koncepcji człowieka Pana Boga, ponieważ też do tego nie mają kompetencji. Musimy podać sobie rękę, wszyscy. I dlatego jesteśmy na uniwersytecie, aby poznawać całą rzeczywistość. Na uniwersytecie ścierają się, drodzy, różne koncepcje, poglądy. Na tym polega też nauka i dialog interdyscyplinarny. Zapraszam do odwiedzenia naszego uniwersytetu. Zapraszam do studiowania. Zobaczcie, jakie są wydziały, jakie są możliwości i wybierzcie to, co najbardziej dyktuje wam serce, do czego serce was popycha. Zapraszam oczywiście na Wydział Teologiczny, gdzie możemy poznawać prawdę objawioną przez Boga i patrzeć na rzeczywistość od tej strony, wychodząc do jednego stołu rozmów, spotkań, dywagacji i takiego poszukiwania prawdy ze wszystkimi innymi, którzy skupiają się na człowieku i na świecie i którzy tworzą naukę. To jest uniwersytet i niech takim pozostanie.